Ale spierdalaj chuju.
Nie, no.
A Machonek jest taki, że on zawsze sobie tam, wiesz, jego stać na to, żeby sobie... Ja mówię, co? E, napijesz się buła ze mną? Ja mówię, nie, ni chuja, wypierdalaj skurwysynu. Nie będziesz mnie tutaj obrażał, bo to wiesz, jakaś gadka taka.
I, i było obrażanie jakieś tam, ty, ty, no, coś tam, ty nie napijesz się ze mną, ty frajerze, a.
Tak, tak, ja mówię, wypierdalaj. A, on, a nie wiedziałem, że ktoś z boku to nagrywa.
I oni... I oni, i, i obrażał, ale no nieładnie, że tam ty skurwysynu obrażał, nie wiem.
Prawda? Nie, nie, no to ja teraz tak powiedziałem, ale...
Ale rozumiem, no ty chamie nie napijesz się ze mną i tak dalej, ty chamie, ty tam taki, ty...
No, dokładnie tak.
No chamie, nie napijesz się ze mną, kurwa, no napij się ze mną, buła, ty chamie, no, no.
No, no. A ja mówię, mam na ciebie wyjebane, wypierdalaj. Kurwa, nie będę pił.
No i jak, i, i, no i, no i co, obrażał, obrażał, no i, i co w końcu, jak obraził?
Tak. I, I wiesz co, ja nawet nie wiedziałem, że ktoś to z boku nagrywa. Tak? Bo jako tako Machonek tego nie nagrywa. Tylko ma, ktoś, on włączył live'a, tak? I ktoś to nagrał i wrzucił na YouTube.
A, i on...
No ty jesteś youtuberem, więc znasz się na tym, tak?
No i, o, i co w końcu wyszło, że obraził, co zrobił?
No i wyszło, wyszło to, że następnego dnia a, ja wracam z pracy, a mój syn mówi, tato, ty wiesz, że ty jesteś na YouTubie? Ja mówię, na jakim kurwa YouTubie? O czym ty, o czym ty kurwa mnie?
I, i, Machonek, i że Machonek cię obrażał, a no to wszystko jasne.
Nie, nie, nie Machonek mnie obraża, to Machonek mnie kurwa nagrał. Całą rozmowę.
A, zro, na, na, a.
Że, wiesz, a ja, wiesz, a ja sobie kurwa siedziałem, tak jak teraz z tobą, piję sobie kurwa whisky.
No ale on co mówił? Chamie, nie napijesz się, zwyrodnialec obrażał.
No nie, nie, no już nie chodzi o żadną, nie, nie chodzi o żadną rozmowę, znaczy chodzi o rozmowę, tylko widzisz.
Ale to było, nie wiem, obrażenie jakieś, nie wiem, do pierwszego.
Ale Krystian, kurwa mać, ty mnie w ogóle nie rozumiesz.
No bo, no bo nie kumam, no co z, z,
Jak ja teraz z tobą... Poczekaj, jak o widzisz, rozmawiam sobie takie bla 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 bla, a ktoś akurat...
chamie, no ale nie wiem, no powiedział do ciebie chamie, obraził cię, ty, ty, ty nie, nach, nie bijesz się, buła, zaczął tam wyzywać i wtedy.
No nieważne o czym żeśmy rozmawiali, po prostu jak ja zobaczyłem tą rozmowę, tak jak ja, o widzisz, i to jest takie kurwa masło maślane. Y, jak się, zobaczyłem ciebie, wiesz co, włącz sobie kurwa rozmowę, Machonek, buła, to sobie zobaczysz jaka była.
Bo ja... Dobra, zaraz zobaczę, zaraz zobaczę, jak się rozłączy.
No to włącz sobie kurwa, no.
Dobra.
Ja nie byłem zadowolony z tej rozmowy.
Dobra, ja idę zobaczyć, za chwilę, za chwilę zobaczę.
No to idź, no to rozłączmy się i zobacz sobie.
Dobra, to ja lecę, lecę dalej. Lecę, słuchajcie, moi drodzy, Machonek buła. Moi drodzy, zobaczcie.